Mamy dla Was platformę. Jest to już gotowy system i produkt, który możecie sprzedawać.
To już jest gotowy produkt, to już jest produkt, który można wyklikać w sklepie a, i możemy pójść do, do klienta z nim, tak? Możemy go pokazać e, działającego online na stronie internetowej, a możemy uruchomić e, czujnik i e, zaprezentować to podczas spotkania. Na teraz, na dziś mamy przygotowany w pełni model sprzedażowy związany z Sencito. Sencito daje taki komfort fajnie wyglądającego produktu, tak? Czyli w momencie, kiedy odpalamy stronę gminy pokazowej, jakiejkolwiek, to nie musi być nasza gmina, to może być gmina, która aktualnie jest w programie, a w fajny, przejrzysty sposób widzimy efekt pracy czujników. Czy ich jest mniej, czy jest ich więcej, a to nie jest istotne. A są w jednym miejscu zgromadzone i w jednym miejscu można zobaczyć na bieżąco, jak to działa i że to faktycznie działa.
Ja osobiście w tym momencie mam, jestem po rozmowach z, z moim burmistrzem w sprawie wdrożenia już komercyjnego tego systemu. No i właśnie on położył nacisk głównie na, na jakość powietrza zewnętrzną, czyli pyły zawieszone i jakość powietrza w szkołach. Więc tam, tam będziemy sprzedawać czujniki C O dwa między innymi.
Cały projekt ma kilka miejsc, w których musi operator być. A przede wszystkim musi mieć antenę i bramkę. A to się wiąże z właśnie z tą ścieżką ankiety, usługi open peeringu, I P v sześć, konfiguracji samego sprzętu, który dostaje od nas, który my kupujemy, on, operator nie ponosi kosztów. I w tym momencie, jeżeli zafunkcjonuje sieć, w której jest aktywna bramka i antena, wtedy możemy rozpocząć całą zabawę z czujnikami, tak? Wtedy możemy faktycznie myśleć o tym, jaki jest zarobek. Natomiast no, w momencie, kiedy nie mamy tej sieci, nic nie, nam nie będzie działało, więc możemy planować biznes.
Ale kiedy już mamy, to też możemy wdrażać.
Kiedy mamy, tak, kiedy mamy, już możemy wdrażać. Te, ten, teraz e, sklep pokazuje już nam możliwość kompletnego zestawu produktów, które działają. Pamiętajcie o tym, to jest przewidziane na dwadzieścia czujników. Natomiast stawki, jakie mamy powyżej, to jest mniej więcej pierwszy czujnik poza dwudziestką, to jest pięć pięćdziesiąt netto od czujnika. Powyżej wchodzimy w tysiące, to one schodzą do około czterech złotych i to na stronie sklepu jest wyszczególnione. Czyli jeżeli Wam się rozrośnie ta baza czujników, którą macie na swojej sieci, będziecie mieć ją w setkach, tysiącach, to jest mniej więcej taka marża, ta, taka, taka opłata, jeżeli chodzi za ich funkcjonowanie dla nas, Bez waszej marży, to wy dopiero na tym zbudujecie sobie swój zysk. Z konferencji na konferencję zainteresowanie jest większe i zainteresowanie jest inne. Poprzednie konferencje to były pytania, jak to będzie działać, czy to będzie działać e, i czy możliwe jest w jakiś sposób na zarabianie na tym. Dziś już skupiamy się na tym, a, gdzie pójść, e, kogo odwiedzić, z tym, z kim rozmawiać. Natomiast bardzo istotną e, rzeczą jest to, że wzrasta a, dialog między e, mną a operatorami, jeżeli chodzi o rozwiązania biznesowe. Tak? Czyli ja jako osoba, która e, jestem e, wyłącznie do kontaktu z operatorami w tym projekcie a, przydzielona, e, widzę duży postęp nie tylko e, w propagowaniu produktu i usługi przeze mnie, tylko przez operatorów, którzy do mnie przychodzą i a, mnie zadają pytania. Przeszliśmy ten moment inkubacji, a budowania sieci. Dzisiaj mamy ponad osiemset e, zgłoszeń ankietowych, co daje nam piękne zapełnienie e, mapy Polski. A są to zgłoszenia w różnym etapie realizacji, natomiast e, jeżeli ktoś już raz wyklika e, ankietę, będzie, będzie po prostu w tym programie. Więc e, pokrycie, pokrycie mamy duże, e, budujemy e, cały czas to pokrycie, coraz więcej ankiet wpływa i co jest cieszące, wpływają ankiety od operatorów, którzy już mają jedną bramkę, czyli chcą sobie pokryć swoje miasto, swój powiat, swoją gminę, tak żeby mieć e, większą e, dostępność e, możliwości zastosowania tego, tych produktów.